Chodzi o ból kolana po wewnętrznej stronie kolana. Wewnętrzna strona kolana, praktycznie tutaj wewnątrz. Często się sądzi, że ma to związek z więzadłami i łąkotką wewnętrzną. Wykonamy teraz dwa proste ćwiczenia, gdzie możesz od razu sprawdzić, czy ból można łatwiej usunąć. Mira, bądź tak miła. Idź, usiądź tam, stopy skieruj w tamtą stronę. Na początek chodzi o to, że jeśli ból kolana jest po wewnętrznej stronie prawego kolana, to po prostu rozciągamy prawą stopę do tyłu, ponieważ tam są pasma mięśni, które ciągną się do tej wewnętrznej strony. A teraz spróbuj pochylić się jak najdalej do przodu. Mira od razu sięga do przodu, jest bardzo elastyczna. Większość ludzi, szczególnie ci, którzy miewają z tym trudności, musi to robić przy pomocy pętli, zwłaszcza starsze osoby. Może tutaj widzą Państwo, mamy trzy różne rozmiary, może najmniejszy albo średni. Muszę teraz zrobić to tak, jakbyś nie była aż tak elastyczna. Ważne jest teraz, aby przewlec pętlę w okolicy poduszek stopy, a nie niżej, żeby mieć długie ramię dźwigni. Także możemy ładnie cofnąć stopę. Kolano jest całkowicie wyprostowane i teraz po prostu lekko do środka. Dokładnie. Chodzi o tylną część, która zazwyczaj ciągnie aż do dołka podkolanowego. A teraz proszę spróbować. Przechyl stopę trochę bardziej na zewnątrz, ustaw ją prościej lub nawet skieruj lekko do wewnątrz. Może się zdarzyć, że pod pewnymi kątami ciągnie to dokładnie po wewnętrznej stronie, gdzie również zauważasz, że masz tam problem. A potem stopniowo się w to wdrażasz, pozostajesz w środku przez dwie minuty, zwiększając intensywność i wychodzisz z całego ruchu. Obracamy się teraz na brzuch. Mira, połóż się na brzuchu. Dobrze, a teraz chodzi o to, aby zbliżyć stopę jak najbliżej pośladków. U większości ludzi kończy się to w tym obszarze, mniej więcej w tym zakresie kąta. To znaczy chwytaj teraz pętlę, znowu, bo problem z tym ćwiczeniem jest taki, że jeśli chwytasz rękami, kiedy nie jesteś odpowiednio rozciągnięty, to automatycznie podnosisz biodra trochę do góry, a tego nie wolno robić. Pachwiny muszą być na dole, potem ciągnij tak daleko jak się da, nasze słynne dziewięć, czyli nie dziesięć, gdzie trzeba się sprężać i oddech się zatrzymuje i rozciągnij ponownie. Wtedy mamy ulgę z przodu i z tyłu, a ból kolana po wewnętrznej stronie zwykle już się zmniejsza. Tak, to już wszystko, jeśli chodzi o wnętrze kolana. Jeśli podobał Ci się ten film, cieszymy się z kciuka w górę. Prosimy o subskrybowanie kanału i wpisywanie swoich pytań oraz wątpliwości w komentarzach.